Nagrywa się? Nagrywa się. Dzień dobry, ja jestem Mateusz, znany też jako Merdar, będę waszym lektorem e, podczas e, całego mojego vloga, pseudo-vloga. Ale czekaj, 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 czekaj. Czy ty w ogóle wiesz, w jaki sposób został zaplanowany cały wyjazd, zanim to wszystko się odbyło w ogóle? No właśnie. A chcesz wiedzieć? Na pewno chcesz wiedzieć. Cała przygoda z wyjazdem musiała się dla mnie zacząć od tego, żebym w ogóle sobie znalazł kogoś, kto będzie moim opiekunem. No właśnie i tutaj e, było to dla mnie dosyć ciężkie wyzwanie, ponieważ musiałem dobrać odpowiednią osobę, która by mogła sprawować nade mną opiekę podczas całego wyjazdu. Ej, tata, sprawa jest. Jaka? E, chciałbyś może ze mną pojechać do Londynu na parę dni? Po co? <laughs> A to ciekawa sprawa, bo będziemy akurat oglądać, jak sześciu debili goni za piłką. Co ty na to? Mówisz, że spoko? No to super, dobra, dobra, to się zgadamy. A więc tak, początek z całego wydarzenia, czyli... Kurwa, nie pamiętam. A, czwartek, yy, dwudziestego czerwca. Zaczął się dosyć ciekawie, ponieważ jak już mieliśmy wjeżdżać z ukochanego Mińska Mazowieckiego, to okazało się, że nie zabrałem ze sobą paszportu. No właśnie, i gdybyśmy się zorientowali co najmniej w połowie drogi, to już moglibyśmy się pożegnać z całym wyjazdem. Zorientowaliśmy się dosyć szybko, co sprawiło, że wszystko przebiegło po naszej myśli. Już po tym, jak się zorientowaliśmy, już teraz wiedząc, że wszystko mamy i niczego nie zapomnieliśmy, wyruszyliśmy w drogę do Modlina. No i co? Widzimy się na Warszawie Modlin. Jest jeszcze tylko trzy godziny czekania, aż nas wpuszczą. No i co? Za trzy godziny odlot. Odezwę się jeszcze do was później trochę. A póki co, żegnam.
Stosowanie się do poleceń załogi. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
Lot bardzo przyjemny, Ryanairem, bez żadnych problemów, widoki cudowne, jak na, znaczy na mnie to robiło straszne wrażenie, ponieważ pierwszy raz leciałem samolotem w swoim życiu, nigdy mi się wcześniej nie zdarzyło. A najdalej, gdzie byłem poza domem, to w Pradze byłem, na wakacjach. Jeden dzień, niecały w sumie. Wylądowaliśmy w Stanstedzie. Do Londynu mieliśmy pół godziny drogi pociągiem. Tak się dostaliśmy do Londynu. No i co? Pierwsze spotkanie z rzeczywistością londyńską. Trafiliśmy do Londynu i naszym głównym środkiem komunikacji było metro. Ja w porównaniu do tego, co mamy w Warszawie, dwie linie metra.
Warszawskie nie ma porównania kompletnie do Londynu. W Londynie wszystko jest tak zajebiście zrobione, że każdy idiota by zrozumiał, jak dojechać z punktu A do punktu B. Po prostu mając mapę całego metra, nie da się tam zgubić. A co tym bardziej jest lepsze, to nie trzeba się w ogóle martwić o bilety. A dlaczego? Ponieważ biletem na metro londyńskie i ogólnie na całą komunikację miejską jest karta płatnicza. Przykładasz na początku kartę płatniczą, bramki cię puszczają. Jak wychodzisz, znowu przykładasz, wypuszczają cię. No i co my zrobiliśmy po tym metrze? A, <laughs> to akurat ciekawa historia. A jak już mieliśmy ogarniętą drogę do hotelu, właśnie, co do hotelu. Mieliśmy wstępnie zare- zarezerwowane czwartek, piątek, sobota, cztery noce. Cztery noce w Britannia Hotel Hampstead. No jest, ale jest jedno ale. Hotel, nie wiem, zawalił się, spalił, chuj go wie, ponieważ dostaliśmy miesiąc przed wyjazdem informację, że no niestety przenoszą nam e, hotel do Britannia Hotel International. Przenieśli nam hotel, bardzo fajnie, nam się podobało. No w końcu kto by nie chciał, żeby przenieśli mu hotel w lepsze miejsce, bo faktycznie to było, była to faktycznie lepsza lokalizacja. No i tak sobie jedziemy tą drugą linią już, żeby wysiąść około pięć minut drogi, a może dziesięć minut drogi e, od naszego hotelu. Ale niestety nastąpił drobny problem, ponieważ dwie stacje przed naszą stacją usłyszeliśmy komunikat, że niestety na naszej stacji, na której mieliśmy wysiąść, jest ewakuacja przeciwpożarowa.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, tutaj pan konduktor. Niestety na następnej stacji nie wysiądziemy, ponieważ jest tam ewakuacja przeciwpożarowa. Pozdrawiamy i przepraszamy!
No nie wiem, może się spalił ten przystanek. No, ogólnie to był największy problem, ponieważ ostatecznie chyba byliśmy tam na godzinę szesnastą. W samym Londynie byliśmy o dwunastej. Rozpakowaliśmy się, yy, poszliśmy... O! To akurat dobre. O, nie mamy szans. Poczekaj, poczekajcie, zmieniam baterię w aparacie. Dajcie mi chwilę. Nagrywa się? Chyba się nagrywa. Ty, ja sobie to może przypnę w sumie. Kur... No, właśnie. Witam. <laughs> Pod koniec dnia pierwszego. No właśnie. Co z internetem? No, tutaj się zaczyna niezły cyrk, ponieważ zakupiliśmy w pierwszym lepszym kiosku karty SIM, takie, które wiecie do czego się nadają, do wypier... bo ich się nie da naładować. Ale sobota i niedziela dopiero przed nami, R L C S-y dopiero będą. Przeżyć jeszcze tylko piątek i będzie zajebiście. A póki co idę spać, bo jestem zmęczony po ośmiu godzinach łażenia po Londynie. <laughs> Także no. Do jutra, jutro zwiedzanie, jutro lądowaj, jutro będzie Big Ben. Dobra, coś się wykombinuje. Ja żegnam. No i co?
Do jutra.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam drugiego dnia w Londynie. Nie pokazałem wczoraj pokoju, także pokazuję. Tu, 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 tu. Pozdro.
Nie no, tak kompletnie na serio. To witamy drugiego dnia. dziesięć godzin snu yy, z dnia pierwszego na drugi. Powiem tak, spało się zajebiście, śniadanie w hotelu zajebiste, tu pieczone ziemniaczki, tam kiełbaska, tutaj boczek, jakiś tościk, mm, no kurde zajebiste. A, jeszcze wam pokoju nie pokazałem, pa, tu łóżeczko, nie no, ogólnie jak na pokój hotelowy, no powiem ci, że zajebiście pokazałeś ten pokój, stary, no dobra robota, dobra robota. Jest fajnie, jest fajnie, tak będąc kompletnie szczerym. Także no, plan na dzisiejszy dzień. Dzisiaj piątek. Piątek był to dzień typowo do zwiedzania. Na samym początku postanowiliśmy, że zamiast jechać metrem w nasz pierwszy cel, którym było Lądowaj, to takie duże, duże kółko, które ma wysokość jakoś sto dwadzieścia metrów. No i co? dwadzieścia czy tam trzydzieści minut pływania po Tamizie z fajnymi widokami, ale pobocznie jeszcze musieliśmy się dostać do Big Bena. Znaczy mi zależało głównie, ponieważ musiałem sobie zrobić jedno zdjęcie, które może wleciało na Instagrama, może nie wleciało, może dopiero wleci. Pobocznie, co mi się bardzo spodobało podczas tego wyjazdu, to to, że na ulicach Londynu czasami jesteś w stanie, czy to w metrze, czy to pod Big Benem, czy to na jakimś placu, zobaczyć po prostu ludzi, którzy grają na instrumencie lub cokolwiek innego prezentują, cokolwiek jest ich talentem i mogą z tego zarobić kasę.
In a tree, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle.
Znajdujemy się aktualnie w jedynym miejscu w Londynie, na którym można pisać po ścianach. Dlatego przygotowałem sobie już mazaczek, który będzie służył jednocześnie do podpisów na koszulce. No i co? Trzeba gdzieś zostawić swój podpis chyba. Mam nadzieję tylko, że mazaczek sam w sobie działa. Jak kaleka się podpisałem, <laughs> ale no.
No i co? Sobota, pierwszy dzień R L C S-ów. Jak już trafiliśmy do celu, to się okazało, że jest dużo osób. Znaczy dziwne, jakby było mało osób. Ale no, pierwsza rzecz, która rzuciła się strasznie w oczy, to są fani Gentlematesów. No, pierd... wielka chmara ludzi. Z bębnami, no ogólnie nie dało się pomylić. I nie dziwię się osobiście, że Gentlematesi wygrali ostatniego Majora w Kopenhadze. No, z takimi fanami na trybunach nie da się przepić. Znaczy, jak każdy wie, Gentlematesi niestety odpadli w półfinale. I właśnie tutaj, kolejna rzecz na R L C S-ach. Początkowo mieliśmy zarezerwowane miejsca w ostatnich rzędach. Ale znowu przydarzyło się bardzo nieszczęśliwe wydarzenie i nam przenieśli bilety. Z ostatniego rzędu na pierwszy. Także no, każde zmiany, które mieliśmy w Londynie, na które nie mieliśmy wpływu, wyszły nam na lepsze. Mieliśmy naprawdę zajebiste miejsce na samym początku. Na każdym wyjściu gracz było nas widać za każdym razem. Mogłem zaprezentować swoją jakże cudowną koszulkę. A właśnie tutaj kolejna rzecz. E, Oxygen. Jaka szkoda, że oni się nie dostali do Openowskiego. Ja p***le.
Ej, nie. O, open! Open! No strzel to! Co? Nie! Nie! Co ty robisz?
Który strzelał? Który? Nie wiem, nie wiem, który strzelał. Nie dało się tego zmisować, nie dało się. Na samych R L C S-ach udało się zbierać podpisy. Pojechałem tam z własną koszulką, niestety przy sobie jej nie mam, ale tutaj widać całość, całość już podpisów zebranych. Teoretycznie, jak na to, że na całych R L C S-ach drużyn było szesnaście, to niby miałem tylko cztery zebrane drużyny w pełni. E, dlatego obrałem taktykę chodzenia wokół obiektu pomiędzy meczami i szukania teamów. I w taki sposób udało mi się zebrać całe Team Secret, całą Furię oraz jednego gracza z Mobuli. I na szczęście, stety niestety, nie był to Fałki Silent. E, ponieważ jest to na tyle kontrowersyjna osoba, która wywołała tyle szumu i jednocześnie zjednoczyła całe community Rocketa, e, że jednak ciekawą, ciekawą rzeczą byłoby posiadanie jego podpisu na koszulce. Oxygen, moja drużyna, dla której pojechałem na te R L C S-y. To jest akurat jedyna sesja ze zbierania podpisów, którą udało mi się nagrać. Także no, była konfrontacja z Wielkim Polakiem.
I fakt, nagrałem tą konwersację, ale niestety audio na Copperboxie już po mojej stronie nie było. Także tutaj wspomogę się własną wyobraźnią i pamięcią, żeby odtworzyć tą rozmowę. Siema, Oskar. No siema. Posłuchaj, co się wczoraj stało, że nie trafiłeś tego Opena? No jakoś tak niestety wyszło. No właśnie szkoda, bo bardzo fajnie byłoby was zobaczyć teraz na scenie, jak gracie. A masz to zdjęcie? Słucham? Zdjęcie. Tak. Okej.
I pomimo tego, że każdy z zawodników wydawał się bardzo spoko, to niestety nie mogłem uniknąć tego, że mój mazak do podpisywania koszulki był bardzo często kradziony. Zebrałem sześć pełnych drużyn oraz jednego zawodnika, co daje razem dwadzieścia pięć podpisów. Eee, sama koszulka, albo dobra, to powiem już w innej scence. No właśnie, uznałem, że właśnie ta koszulka z podpisami R L C S-owymi będzie do wygrania dla Was, ale sposób wygrania jej będzie dosyć niecodzienny, ponieważ aby wygrać tą właśnie koszulkę, będziecie musieli zagrać na moim serwerze Minecraft, który będzie istnym Battle Royalem. Wszyscy będą mieli kilka dni na dozbrojenie siebie, gdzie pod koniec serwera wszyscy zawalczycie w zmniejszającym się borderze. Ale aby było lepiej, możecie dobierać się w czteroosobowe składy, więc wejdź już na serwer Rocketowni i poczekaj na dwudziestego szóstego sierpnia. A teraz wracaj oglądać odcinek do końca. Pozdro!
I witam, witam. Ostatniego dnia, dzisiaj niedziela. Yy, na R L C S-ach pozostały tylko półfinały i finały, czyli jutro powrót, jutro powrót już. Ale jeszcze dzisiaj, jak jest ten czas, żeby coś ogarnąć, to tak. Na pewno zwiedzimy Buckingham Palace. Jak starczy czasu, to jeszcze coś się ogarnie na miejscu. Ale no, najważniejsze, że R L C S-y dopiero przed nami. Także no, ja żegnam. Słyszymy się albo jutro rano, albo już w Polsce, także pa pa!
A właśnie, niedziela. E, tutaj akurat ciekawostka. Co tydzień w Wielkiej Brytanii pod Pałacem Buckingham jest dokonywana odprawa strażników. No i my na taką się załapaliśmy. E, czy mieliśmy fajne miejsca? Może tak, może nie. Gdybyśmy byli wcześniej, to może byśmy lepsze załapali. Może jakbyśmy dłużej stali, to ja bym się załapał na lepsze miejsca. No ale ogólnie odprawa polega na tym, że po prostu wychodzą strażnicy i wchodzą nowi. Wróciliśmy do hotelu, poszliśmy do sklepu kupić wodę. Właśnie, kupiliśmy wodę, bo z dnia poprzedniego wiedzieliśmy, że można z nią wejść. I specjalnie nie piliśmy, żeby mieć jak najwięcej. No i co? Podczas wchodzenia na obiekt okazało się, że jednak wody nie można. Nie wiem, prawdopodobnie okazało się, że za mało z tej wody zarobili. No i uznali, że no wody nie można wnosić. No i musieliśmy całą butelkę wyrzucić. Eee, finały. Tutaj mieliśmy już więcej przebitek, e, ponieważ większe wydarzenie. Ostatecznie wygrało G dwa. Eee, czy jestem z tego powodu zadowolony? No, G dwa była to druga drużyna, której tak naprawdę kibicowałem, e, tuż po Oxygen, no ale niestety Oxygen się wysypało w Swiss Stage'u. Niedziela już końcowo minęła nam przyjemnie. E, wróciliśmy sobie do hotelu. No i co? Powoli się zaczęliśmy pakować. Poniedziałek. Wymeldowaliśmy się, wróciliśmy na lotnisko, tam jeszcze siedzieliśmy dwie godziny. No i co? Wróciliśmy bez żadnych problemów. Tyle, cały wyjazd. Jestem tu w tym miejscu. Ja dziękuję. Dziękuję za całe spotkanie.